Siema, siema widzu, dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo nie sądziłem, że kiedykolwiek to się stanie, bo jak wiecie, Fagata, nie wiem, chyba się normalizuje, raczej nie, ale na pewno jest mniej cringe'owa i tak dalej niż kiedyś. Ale w dodatku chyba naprawdę się stara, bo robi mi content. Jak wiecie, jest nuda dosłownie w polskim internecie, więc Fagata zdecydowała, że będzie robić Q&A, gdzie będzie pytać na przykład o mnie, youtuberów, o których ja nagrywałem, tak, bo to są jej znajomi, czyli ta cringe'owa część YouTube'a tak zwana. No i tak dzisiaj właśnie zrobiła, bo MartiRenti, czyli piosenkarka stulecia, <laughs> powiedział nikt nigdy, no to ona właśnie nagrała to Q&A z Fagatą, jakieś ciężkie pytania i tam podobno coś o mnie też jest, więc ja no to usłyszałem, to ja wiedziałem, że to będzie content na odcinek, więc widzowie, zostawcie łapkę i 35 tysięcy lajków i zmuszę Fagatę, żeby, nie wiem, z Filipem Zabielskim na przykład zrobiła Q&A czy coś, no to było coś pięknego, więc zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jeżeli nie jesteście cymbałami, a oczywiście osoby ze subskrypcją są o wiele piękniejsi niż ci bez. A tak na serio tylko 1% z was subskrybuje mój kanał, jak widzicie, no cyfry nie kłamią, więc jakbyście mogli subować, to bym był bardzo ci wdzięczny, widzu bez subskrypcji, byś był w rodzinie tak zwanej. No ale mówiąc o rodzinie, to byśmy nie gadali o Fagacie w sumie, ale pogadajmy właśnie o tym, co się stanie. W sumie to obejrzyjmy, jak już stawiliście lajka, subskrypcję i z Kauflandu kupiliście GBS-a, no to, a właśnie, Kaufland. Słuchaj teraz, cymbale, uważnie. GBS, czyli kawa z 5 razy więcej kofeiny, firma, z którą współpracuję już ponad rok, ale właśnie teraz dzieje się coś historycznego, czyli 3 nowe smaki w Kauflandzie, bo jak wiesz, już 3 smaki są na stałe w Kauflandzie, a do tego dochodzi kolejne 3, czyli smak brownie, biała czekolada i Oreo. Niestety jeszcze nie zebrowy, a tak pięknie by wyglądało. Jeżeli chcielibyście zebrowy smak zobaczyć na półkach Kauflandu, napiszcie w tym momencie pod ostatnim zdjęciem Kauflandu. Czym więcej z was napisze, tym większa jest na to szansa, żeby was zachęcić. Dla tych, co i tak nie ruszają dupy do sklepu, to do końca dzisiejszego dnia z kodem ZEBO30 masz 30% zniżki na wszystko na gbs.pl. Bardzo polecam herbatki na te noce lub smak brownie, kawę, 5 razy kofeiny, ale najlepiej zrobić sobie z połową szklanki zimnego mleka. Piszcie do Kauflanda o smak zebrowy, używajcie kodu ZEBO30, 30% zniżki do końca dnia na gbs.pl. No i w końcu możemy oglądać, no to Q&A, czy cokolwiek to jest Fagaty.
Dzisiaj mam gościa, ponieważ bardzo Wam się spodobał ostatni odcinek, jak nagrywam z kimś, dlatego dzisiaj zaprosiłam kolejną osobę.
Ja Cię zaprosiłam do domu.
Tak, ale ja wiesz.
<laughs> Tak, cześć.
Ja pierniczę, ja nie wiem, jeżeli Fagata stara się być mniej cringe'owa, to jej się nie uda, w sensie, może jej się udaje, ale jak będzie z takimi ludźmi się cringe'owymi zadawała, to jej się nie uda, no. No ona mówi, że zaprosiła ją i wiadomo, że chodzi o odcinek, tak? Zaprosiła ją na odcinek, a ta MartiRenti, <laughs> a nie, to przecież ja ciebie zaprosiłam do domu.
O ja pierniczę.
Czy planujesz jeszcze jakieś piosenki?
Tak, robię kolejny klip teraz pod koniec czerwca, czyli piosenka powinna się pojawić na początku lipca.
No to już wiemy, pod koniec czerwca piosenka ekipy, a na początku kolejnego miesiąca jest kuźwa piosenka Martirenti, więc mamy o czym nagrywać przynajmniej. Ale dlaczego ona to kontynuuje? No nie wiem, bo dużo wyświetleń pewnie, to jest jedyny powód chyba. Bo co prawda, to prawda, szum to narobiło, bo było to tak tragiczne, że każdy o tym gadał. No Martirenti jest jedną z tych osób, że pewnie sobie myśli w głowie, o nieważne jak gadają, ważne, żeby gadali. <laughs> Te cringe'owe, wiecie, odpowiedzi każdego cringe'ownika, który... No po prostu nagrywa ktoś o nim film i... Ale co tam? Kij, że o mnie nagrywa. Nie ma żadnego powodu, żeby on mnie nagrywał. Po prostu ważne, że gadają. A ci, co gadają, to i tak są hejterami po prostu. <laughs>
W ogóle skąd się wziął taki pomysł? Rok temu zaczęłam chodzić na lekcje śpiewu i po prostu...
Nie widać, albo inaczej, nie słychać było. <laughs>
Bo właśnie jedną z tych osób, które mówią, że wasze zerwanie jest ustawione, jest mój chłopak Zebo.
Tak, zerwanie może nie, że jest ustawione, ale na pewno jest nakręcane, ale filmy są ustawione, a po drugie, <laughs> już miałem mówić, że Fagata jest mniej cringe i tak dalej i właśnie to powiedziała. No po co? Dlaczego? No już było i minęło. W sensie były te shipy duperele już minęły i ja się bardzo z tego cieszę, naprawdę, więc poproszę nie.
A twój chłopak Zebo, no...
Co o nim sądzisz i o tym, że się teraz tak do ciebie przyczepił?
Wiesz co, szczerze mówiąc, to ja nie oglądam jego filmów. Zaraz będzie tak, na pewno nie oglądasz, jak o tobie nagrywa. Ja tak mam, że jak ktoś o mnie nagrywa, to ja tego nie oglądam, bo wiem, że to jest negatywne. Więc
Oho! <laughs> A może pozytywnie zrecenzowałem jej piosenkę, a ona tego nie obejrzała, więc już od razu ma nastawienie, że ej, to co tworzę w internecie jest złe, więc jak ktoś o mnie będzie nagrywał, to raczej nic pozytywnego. Czyli ona po prostu chce być tą złą, tą cringe'ową postacią w internecie i tyle. No w sumie się nie dziwię, no w końcu jest tiktokerką. <laughs>
dlaczego ja mam to oglądać i tracić na to mój czas i zawijać swój pozytywny vibe?
Zabijać mój pozytywny vibe. <laughs> Nie, to jest takie śmieszne. Po co masz oglądać? Nie wiem, na przykład dlatego, że jakbyś obejrzała mój film o twoich prankach ustawionych, to byś przynajmniej wiedziała, jak lepiej ustawiać te pranki, no jak kamerę dać inaczej, żeby nie było widać, że to jest ustawione i tak dalej, no naprawdę mogłabyś się dowiedzieć paru dobrych rzeczy. Patrz, na przykład Fagata prawdopodobnie oglądała filmy o sobie, dlatego dalej jest fagatą, co prawda, ale już mniej cringe'ową, widzisz? O to chodzi, o to chodzi. Można mówić na mnie, wiecie, ja jestem takim posłankiem, żeby was wszystkich spowodować, że będziecie lepszymi ludźmi. Tak, dokładnie o to chodzi. Ja byłem 13. apostołem, nie wiem, czy wiecie, zaraz przy Jezusie, ale no, wycięli mnie z kadru po prostu.
Więc ja po prostu jakby go nie oglądam, zdarzyło mi się obejrzeć kilka filmów, ale
Zdarzyło mi się obejrzeć kilka filmów. Ona mówi, jakby oglądanie filmów na YouTube to by był przypadek czy coś. A! Oj, kliknęłam przypadkowo to, a obejrzę, no co? <laughs>
Nie przepadam za kontentem w stylu wybijam się na kontencie innych.
Wybijam się na głupocie innych, jak już, to by bardziej pasowało. Ale na pewno o wiele lepsze to niż bycie tiktokerką i ustawianie pranków swoim ex-chłopakiem, no lub te piosenki, no wszyscy wiedzą, jaka ona jest, no nawet nie muszę wam tłumaczyć chyba.
No, ja o nikim nic nie gadam i się do niczego nie przyczepiam nigdy, więc nie jestem fanką tego, jak ktoś coś takiego robi. Ale
Tak, idealne rozumowanie o 200 IQ, czyli jak ja czegoś nie robię, to jeżeli ktoś takie coś robi, to nie, ja tego nie lubię. <laughs> Ja nie lubię make-upu i nie robię make-upu, ale to jakoś oglądam i nie mówię, że tego nie lubię. Aczkolwiek mam fagatę na ekranie, więc to graniczy, co prawda, graniczy, ale jest okej.
nie przeszkadza mi to w żaden sposób, bo jakby on mi daje zasięgi, więc on mi ostatnio napisał, w sensie coś tam na story wstawił.
No tak, że chcesz mieć rozgłos przez kontrowersję i dlatego dajesz takie słabe piosenki, a mi copyright wyskoczył, więc napisałem, że masz do dupy wytwórnię. No, dokładnie tak było. No bo skumajcie to, robicie sobie słabą piosenkę, tragiczną piosenkę, żeby po prostu każdy o tym gadał, czyli ludzie o tym nagrywali filmiki, jak na to reagują, cringe'ują i tak dalej, tak jak ja zrobiłem. No i dajesz tym osobom copyrighty, no co?
Nie pamiętam już, co to było, ale mnie oznaczył coś w stylu, że piosenki nie może.
Aha, że mu piosenkę, nie może wstawić piosenki.
Tak, i ja mu napisałam, dzięki, że zawsze robisz mi zasięgi, serduszko.
No, ja do niej prywatnie napisałem, że ej, to jest w sumie, pomimo tej twojej persony na internecie i tak dalej, to jest słabe po prostu. Na poważnie do niej napisałem, że copyrighty robi, a ona, dziękuję, że zawsze mi zasięgi robisz, no, dlatego ja mówię pustak po prostu. Znaczy, mi chodzi o cegły teraz patrzę, nie o niej rozmawiam, ale po prostu akurat w głowie jakoś, kurde, pustaka mam z budowy.
No bo to jest jednak miłe, że zawsze o mnie nagrywa, no nie?
A o mnie ile razy?
No i on się zaczął tutaj sapać, że tu się musi skończyć, bo czerwony znaczek to zakończenie naszej współpracy, bo on nie miał zarabiania na filmie.
Mhm.
<laughs> No tak, bo ona się chwali, no dzięki, że mi zasięgi robisz, no to ja się zaśmiałem, że no, skoro ja ci zasięgi robię, to już ci ich nie będę robił, no bo jak ja mam ci robić zasięgi, skoro nie zarabiam z tego, no za darmo jej zasięgów nie będę robił.
I ja napisałam, że prawa do piosenki ma moja wytwórnia. No i on zaczął cisnąć, że ja w ogóle mam jakąś gówno wytwórnię i że mam go pyknąć na whitelista. Ja mu napisałam, że to nie jest koncert życzeń.
I tutaj mogę wam dać przykład normalnej osoby. Napisałem do Freeza, bo też miałem copyrighty przez chwilę, żeby też mnie dał tam na whitelistę i mnie dał po prostu, no jakby no tyle, na tym się skończyło. Ona pewnie nawet nie wie, co to jest whitelista, ja w sumie debil jestem, że ja do niej napisałem o takie rzeczy.
I następnego dnia on wstawił ten film, więc nie gadaj tutaj, Zebo, że nie będziesz mnie promował, bo ty wstawiasz o mnie co 2 dni.
Nie, nie wstawiam co 2 dni, po pierwsze, a po drugie tak wstawiłem, bo wytwórnia się ogarnęła i jakby no usunęła mi tego copyrighta, dlatego wsadziłem. Ty myślisz, że ja bym wsadził filmik, gdybym nie zarabiał na nim? No nie, ty, w sensie, jakbym nie zarabiał na nim, to pół biedy, bo po prostu YouTube mi ucina pieniądze i tyle, ale w momencie, gdy ja na tym nie zarabiam, a ty dostajesz pieniądze jeszcze za to, co ja robię, oj nie, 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 nigdy w życiu.
Wczoraj też wstawiłeś film o mnie znowu.
No właśnie, dlatego też mi tak przyszło to pytanie do głowy.
Tak.
<laughs> <laughs> Wstawił o mnie filmik znowu. <laughs> A przed chwilą dopiero co mówiła, że no super, że wstawia, bo zasięgi. No to super zasięgi, czy <laughs> znowu wsadziłeś, co 2 dni wsadzasz. <laughs> No nie rozumiem. Poza tym tak, Filip Zabielski już nie nagrywa na YouTubie, więc ktoś go musiał zastąpić. No i wypadło na ciebie. W sumie to sama na siebie wypadłaś, bo zaczęłaś robić jeszcze gorszy content niż on robił na tym YouTubie.
Bo ja na przykład oglądam Zebo codziennie.
No i super. W sensie ja nie mam w ogóle, wiesz.
I'm a fan.
Fagata co liże dupę, że ogląda codziennie na pewno, po pierwsze, a po drugie, nawet jeżeli tak, to no super, fajnie, w sensie widać, bo stajesz się pomału normalną osobą. Co prawda nie przychodzi ci to łatwo, ale pomału, malutkimi kroczkami, tak?
Ja gdzieś tam kilka jego odcinków obejrzałam, totalnie nie miałabym nic o nim do powiedzenia, no bo ani go nie znam, ani nie jestem fanką, ani jakby no jest, bo jest.
Nikt nie jest moim fanem, jakby no Jezus, powiedzenie fan do widza, czy to TikToka, czy kuźwa filmów na YouTubie jest tak żenujące, no nie wiem, nie potrafiłbym się naprawdę, po prostu mam taką blokadę może, no nie uważam was po prostu za fanów, jesteście widzami, nie wiem, już prędzej ziomkami, którzy ze mną oglądają filmy niż fan, to jest takie gwiazdorzenie, ale dla niej to jest normalne, bo to jest gwiazdeczka i ona ma fanów. <laughs>
Nagrywa o mnie, bo ma do tego prawo, bo każdy może sobie o mnie nagrywać, bo jestem osobą publiczną. I jeżeli ja jakby mogę mu zrobić content, no to spoko.
O Jezus Maria. Jeżeli ja jestem żenująca na filmach i robię mu content, to spoko, bo to by bardziej pasowało. Ale co prawda, to prawda, kamerzysty nie ma, więc no... Trzeba się chwytać brzytwy, dlatego <laughs> jeszcze częściej filmiki są o tobie.
On mi robi promo, ja mu robię content. Taki barter bym powiedziała. Taki barter, no.
Okej.
Mi się wydaje, że też na żywo, jak gdzieś się spotyka z tymi ludźmi jednak na eventach czy coś, to nikt nie ma do mnie żadnego problemu nigdy.
Mhm.
To
No bo nikt w sumie, jak o tobie nagrywa, nie będzie miał do ciebie prywatnie problemu, bo to by oznaczało, że on sam w sobie jest żenującą osobą. Chyba że serio byś coś szkodliwego robił, ale jeżeli coś cringe'owego po prostu robisz i się śmieję na tym na filmikach, to nie oznacza, że coś mam przeciwko tobie. No nie podejdę do ciebie i ci powiem, ej, nagrywasz cringe'owe filmiki czy coś, no bo no po co ja mam się w ogóle gadać z taką osobą? Ja nic z tego nie mam, po co?
No, Wardęga miał problem.
jest po prostu działanie... A no...
Ale tego typu osoby chyba żyją ze świadomością, że chyba, nie wiem, osoby, które nagrywają o nich filmy, to cały dzień o nich myślą czy coś? No nie, nagrywam i już o tobie nie myślę, jesteś nikim po prostu dla mnie, w sensie, no tak to działa.
Ja jestem w ogóle spokojną osobą, w ogóle. I na przykład Wardęga, który gdzieś tam cały czas o mnie nagrywa, to ja też nic do niego nie mam.
Wardęga cały czas nagrywał Martirenti? Czy on zrobił chociażby jeden filmik o Martirenti? Z tego co mi wiadomo, to chyba nie.
Chyba że jej chodzi o to, że na live'ie oglądał jej nową piosenkę czy coś takiego, no ale to nie jest ciągłe nagrywanie. Ona żyje w jakiejś dziwnej świadomości, naprawdę, że ci ludzie naprawdę ich ona interesuje aż tak bardzo.
I nie potrafiłabym na niego nic powiedzieć. Gdzieś tam mnie hejtuje, gdzieś tam dla mnie to dalej jest to, co powiedziałam. Dla mnie to dalej jest robienie mi zasięgów.
Dosłownie chyba to mówiłem na początku, że ona pewnie żyje z przekonaniem, że jak osoba o niej nagrywa, to ją hejtuje. Tak, widzowie, my ją hejtujemy. Znaczy, ja jakby tak powiedziała o mnie, to jakby pół biedy, rozumiem, bo parę filmów o niej nagrałem i tak dalej, to może serio żyć taką świadomością, że takiego, ale tak nie jest, bo nie, hejtowanie to jest coś totalnie innego. Ale żeby powiedziała, że Wardęga ją hejtuje, co? No i też potwierdziła to, co ja mówiłem, że no nieważne jak gadają, ważne, żeby gadali. No takie żyje z takim żyje nastawieniem, bo dosłownie powiedziała znów, że no hejtują mnie, ale spoko, bo zasięgi.
Ja po prostu jestem miła i ci ludzie robią sobie zasięg i to nie jest tak, że, bo pewnie odbiorcy myślą, że to jest tak, że ktoś, kto o mnie nagrywa, to mnie nienawidzi, uważa, że jestem najgorsza na świecie. Nie, ktoś, kto o mnie nagrywa, po prostu robi to pod zasięgi. I tyle.
No dosłownie przed chwilą powiedziałaś, że jak ktoś o tobie nagrywa, to cię hejtuje, a według mnie hejt to jest nienawiść i tak dalej, więc jak najbardziej to dosłownie powiedziałaś przed chwilą, więc pewnie tak myślisz. Ale jak ktoś o tobie nagrywa, to chce zasięgu? Jak filmy o tobie, to chyba najmniej mi się klikają w sumie, więc zasięgu raczej nie. Pokazywanie dupy i tak dalej, rzeczy na Instagramie, na YouTubie, to jest coś, co się robi dla zasięgu, ale nagrywanie o Martirenti to jest totalna odwrotność.
Mhm. Jeszcze chciałam spytać, to też mam z filmików Zebo.
Mhm.
Co myślisz o tym, że ludzie mówią, że twoje pranki są ustawione? Jak jakieś robicie filmiki czy pranki, czy takie rzeczy?
Mhm. Wiesz co, to nie jest to, że coś jest ustawione, no to przede wszystkim ja jakby nie robię rzeczy ustawionych, dlatego że uważam, że reakcje udawane są takie nie do końca, no nie?
Ja zrobiłam jeden ustawiony prank.
Ja nie robię rzeczy ustawionych. Jezus, jakby mi się chciało, to ja bym teraz dał tyle przykładów, te jej pranki, duperele jak były ustawione, no ale cóż, po co taka osoba kłamie? Jesteś na szczerym wywiadzie, tak? Nie wiem, szczere do bólu, czy coś takiego, no to Fagata skopiowała werso, po prostu tylko robi makijaż. Tylko z cringe'owymi też osobami robi te wywiady, to mi się bardzo podoba. No, ale na tym wywiadzie zamiast być szczera i mówić, że ustawiasz pranki, że serio to ex-chłopak i tak dalej, nakręcasz troszeczkę dla wyświetleń, to nie, no. <laughs> To jest jak takie dziecko, które na przykład zostanie przyłapane perfidnie na czymś, że coś zrobiło źle i mama lub tata podchodzi do niego i mówi, no to jest źle zrobiłeś, widzieliśmy cię, jak to zrobiłeś, to on mówi, nie, ja tego nie zrobiłem. <laughs> Tak nie wolno robić. <laughs>
Ja na pewno zrobiłam może z 10, ze 2, 3, tylko i wyłącznie dlatego, że trzeba było powtórzyć, bo niestety nie zawsze się uda coś nagrać, bo albo na kogoś trzeba czekać 5 godzin, albo to się źle nagrało, więc
Czyli ustawiasz pranki, ale nie chcesz to perfidnie powiedzieć wprost, że ustawiasz pranki, okej? Rozumiemy ten szyfr. Śmieszne jest to, jak Fagata to ignoruje, w sensie, nie wiem, ona pewnie wie w głowie, bo oglądała te moje filmy, tak przynajmniej twierdzi, ja tam perfidnie pokazałem, że rzeczy są ustawione, to ona tego przytakuje, no i tam ją maluje, ignoruje, jakby tego w ogóle nie słuchała. <laughs> Bo wie, że gada bzdury.
potem faktycznie trzeba powtórzyć mniej więcej to, co się wydarzyło. Ale nigdy to nie jest coś w stylu ustawiam to i to, zagrasz to tak i tak, no bo to się nie udaje i to wygląda na sztuczne, a że ktoś myśli, że mam ustawione, no to nie jest to dla mnie ani żadna obelga, ani nic wielkiego, no ludzie, no to nic się nie dzieje w moim życiu, że mam ustawione pranki też tak.
Mhm.
I jeszcze na początku mówiła nie, ogólnie to ja nie lubię ustawionych reakcji, nie lubię ustawionych pranków, a pod koniec, a nawet jak mam ustawione pranki, to co? Przecież to nie jest żadna obelga, no. Ona jedno mówi, a potem drugie, totalnie inne.
W sumie o mnie też tak ludzie mówią, że cringe.
Mhm.
I o mnie też tak ludzie mówią. To jest takie coś, co nas łączy, bo mnie też...
Tak, wiesz co, w ogóle mi to nie przeszkadza, w takim sensie, że coś jest cringe, no ale jakby
Spójrz się. Ja zauważam, że teraz to jest najczęstsze w ogóle powiedzenie na kogoś.
to jest modne, tak, tak, to jest modne.
Jak nie wiesz, co komuś powiedzieć.
Cringe jest modne. <laughs> No nie wiem, w sensie może u was tam jest modne, bo na was po prostu mówi cringe i żenujące i dosłownie żenujące, na przykład TikToki Fagaty się ogląda lub Martirenti to się czuje zażenowanie, więc wiadomo, że się będzie mówić cringe, bo cringe jakoś lepiej brzmi niż żenujące w sumie.
To po prostu jest cringe i tyle. A to też chyba Zebo nadał temu dużą modę.
Ja nadałem dużo modę słowu cringe? No nie. Ty nadałaś modę, robiąc żenujące rzeczy i więcej ludzi po prostu czuło żenadę, jak ciebie ogląda. No nie ma takiego czegoś jak moda na słowo cringe. Jeżeli walniecie się malutkim paluszkiem u stopy on krawędź na przykład drzwi, to mówicie au. Bo to jest reakcja na ból, tak? Tak samo jak żenada to jest reakcja na, no, żenadę po prostu, cringe. Mówienie, że coś jest żenujące, to jest reakcja na bycie żenującym. No nagle ludzie nie zaczną mówić au, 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 nawet jeżeli nie czują bólu, dlatego, że to jest modne, to nie ma sensu.
Temu słowu, bo on chyba mówi na każdego cringe, jakby na każdego, kim nagrywa, że cringe, cringe, cringe.
Mhm.
Tak, bo nagrywam o żenujących osobach, więc często się tak zdarza, że czuję żenadę, więc mówię cringe, no. <laughs> O normalnych osobach, którzy tworzą normalny content, a nie rzeczy typu, no kuźwa, nagrywasz odcinki typu Prankuje swojego ex, coś tam, coś tam przez 24H. No jak człowiek ma nie czuć żenadę i nie mówić cringe? No to jest proste, że będzie czuł żenadę. Wydaje mi się po prostu, że takie osoby jak Martirenty nie mają takiego, wiecie, czujnika lub miarki cringe'u lub coś takiego, nie? Jakby oni po prostu nie czują żenady. Poza tym skąd ona może wiedzieć, co ja mówię na filmach i tak dalej, skoro ona tylko parę filmów przypadkowo obejrzała? No jedno się z drugim nie łączy.
To nie jest, wiecie, to nie jest wyzwanie kogoś. To nie jest nic takiego strasznego, żeby się tym przejmować.
Dosłownie przed chwilą mówiłaś, że cię hejtujemy, a hejtowanie jest złe według mnie. Znaczy, nie, przepraszam, wypluwam te słowa jako naczelny hejtery, zgadzam się.
Ale kiedyś miałam taką sytuację, że właśnie jak Zebo o mnie nagrał jakiś tam film, jakiś malutki naprawdę chłopiec, mógł mieć, nie wiem, 6 lat nawet, serio tyci, tyci chłopiec. Ja sobie idę po mieście, a on do mnie, stoimy na światłach i on, o, Fagata, coś tam, coś tam Zebo, coś tam i zaczął mnie wyzywać. Ale taki malucieńki chłopiec, że ja nawet nie wiedziałam, co mam zrobić, no bo nie odpowiem takiemu chłopcowi.
Co ty mówisz? Ale dziwna sytuacja. No i
Na twoim miejscu, Fagato, ja bym zrobił Rafoniksa tak zwanego, czyli wyjaśnił hejtera. <laughs> No ale wiadomo, że zdarzają się i takie ebnenty, jak to się mówi, jak coś jest nienormalne. I tak samo tak naprawdę mógł to być na przykład widz Teamu X, który mnie potem też zaczął oglądać, dlatego, że przez ciebie w sumie mógł się rozpaść Team X, dlatego, że rozeszłaś się ze Stuartem i tak dalej. No jest dużo możliwości tak naprawdę. Jest też możliwość, że Fagata sobie wymyśliła tą historyjkę, ale dam jej te jakby, że tak powiem, fory i powiem, że to jest prawdziwa historia.
widzisz, dlatego ja nie uważam, że kanały komentarzy są fajne pod tym względem, że są kanały komentarzy, które mogą się z kogoś delikatnie śmiać, na przykład Prostracja, pozdrawiam, ona o mnie nagrała film, nie przyszły mi żadne łapki w dół, nikt mnie nie hejtował, bo ona na wstępie powiedziała, że ona mnie bardzo lubi, a chce się po prostu ze mnie pośmiać.
Mhm.
A nie mówiłaś dopiero, że się nie ocenia osoby aż dopóki jej nie poznasz, coś takiego, więc ja nie mogę powiedzieć, czy cię lubię, czy nie. Ja nie mówię, że cię albo lubię, albo nie lubię tak naprawdę, ale też się lekko śmieję i nigdy nie napędzam żadnego hejtu i tak dalej. No stali widzowie dobrze wiedzą, o co mi chodzi, jest tyle razy muszę to tłumaczyć.
To jest spoko, bo każdy się może śmiać z każdego i to nie jest nic złego do momentu, kiedy ten film nie ma wydźwięku bardzo negatywnego. I w momencie, kiedy Zebo na przykład robi tak negatywne filmy,
No to poczekaj. Oglądasz w końcu filmy o sobie i wiesz, co w nich jest zawarte, czy nie oglądasz? Bo teraz oceniasz książkę po okładce tak zwanej. Mnie aż boli mózg, bo ona tak nielogicznie mówi, bo teraz no Zebo tak negatywne hejty robi i w ogóle taki wydźwięk jest negatywny, hejty i tak dalej. No tak nie jest i to każdy widz ci powie. A skoro mówisz, żeby nie oceniać ludzi przed tym, jak się ich pozna prywatnie, to ja teraz ci powiem, żebyś nie oceniała, kurde, kanałów przed tym, jak nie obejrzysz filmów ich, no.
Ona ocenia filmy o sobie, nie oglądając filmy o sobie. Co?
No to inni potem to powoduje, że inni sieją jakąś tam nienawiść, co uważam, że jest bardzo złe.
Mhm. No właśnie ten chłopiec podszedł i wiesz, i coś tam zaczął gadać o Zebo, no nie?
No to jest bardzo złe, uważam. I oni uważają, że wychowują kogoś, bo pokazują, że ktoś jest cringe, a sami robią dużo gorsze rzeczy, bo po prostu sieją nienawiść.
No jak kumasz?
Siejemy nienawiść. Słyszałeś, Wardęga? <laughs> Bo ona mówi oni, czyli pewnie ja i Wardęga, bo tylko o nas wspominała. To niezłe sianie nienawiści. <laughs>
Mnie bardzo boli to, że ja się teraz naprawdę zmieniłam i nie wiem, czy wy to widzicie, czy ty to widzisz, ale ja teraz naprawdę w internecie dużo bardziej takie dodaję ogarnięte te treści.
Fagata, ale ty nie jesteś osobą, która jakby stwierdza, czy jesteś mniej cringe'owa, czy nie i czy bardzo się zmieniłaś, czy nie. Tak naprawdę po prostu, jeżeli się zmieniasz, to po prostu się zmieniasz i o tym nie gadasz, że się, o Jezus, ja się zmieniłam na lepsze. No nie, no to już powoduje, że jesteś gorsza, kumasz.
Przynajmniej się staram. A i tak na przykład taki Zebo z przyzwyczajenia mnie na przykład pohejtuje.
No nie z przyzwyczajenia i nie pohejtuję, no ona, no, <laughs> ale ja, teraz by się zaczęło hejtowanie, ale ja nie będę wyzywał.
Że na przykład była drama właśnie tej Maszy i Lexi, gdzie jakby wszyscy byli za Maszą i jakby naprawdę tutaj była bardzo dużo po jej stronie racja, bo po prostu Lexi ją wyzwała, bo nie wiem, czy to widziałaś.
Mhm. Tak, widziałam.
I co, ja miałem inną opinię niż większość. Wow, mam swoją własną opinię, a nie idę za opinią większości. Wow, to mnie świadczy, że jestem taki zły. <laughs> No co, no trudno jest po prostu mieć pozytywną opinię o osobie, która ma taką przeszłość po prostu. No w końcu do kamerzysty poszłaś dla atencji, no to już jest bardzo złe i jeszcze inne dziwne rzeczy. Teraz się zmieniasz na lepsze, no to super, zmieniaj się na lepsze, ale nie mów o tym, że się zmieniasz na lepsze, no to się mija z celem.
Znaczy się, bo też ogólnie jeżeli chodzi o ten cringe, to jest takie pojęcie względne, no bo w różnych na przykład grupach społecznych cringe może być czymś innym. Tak jak na przykład, nie wiem, Zebo się w jednym odcinku śmiał z Maszy, że wygląda jak Matrix.
Mhm.
Na przykład w grupie znajomych, w której obraca się Masza, założenie kolorowej bluzy, tak jak on, to by było, że wyglądasz na przykład jak pajac.
Mhm.
No i jeszcze mnie disuje, no nie no, Fagata, tak się nie zdobywa mojej sympatii, oj nie, nie, nie. Kurde, chciałem wam to pokazać, szukałem wszędzie, ale nie mogę znaleźć Maszy, gdzie wyglądała jak ten chłop z Matrixu, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że wyglądała jak ten chłop na środku dosłownie, tylko to było na jednym z filmów kamerzysty, a jak wszyscy wiemy już, tych filmów nie ma, no. <laughs>
A na przykład ja bym nie ubrała tak kolorowej bluzy. Ja na przykład tak
Czemu oni gadają o moich kolorowych bluzach? <laughs> <laughs> Ej, czy Fagata dopiero co czasem nie błagała o tą bluzę, czy coś takiego? Z tego co mi wiadomo, to chyba tak. I nawet chyba miałem jej wysłać, ale w końcu nie odechciało mi się.
My nie musimy poprawiać sobie swojej samooceny komentarzami, po prostu komentowaniem innych ludzi, a mi się wydaje, że po prostu osoby, które przyczepiają się do innych ludzi, gdzieś tam chcą się lepiej poczuć po prostu.
Aha, czyli coś typu, no my generalnie jesteśmy lepsze, my sobie samoocenę nie musimy poprawiać, a ci, co o nas nagrywają, po prostu sobie samoocenę poprawiają tym, no co? <laughs> Naprawdę z dupy wyciąga niektóre te słowa. I dalej śmierdzą, no ale to chyba na tyle. Fagato, dziękuję ci za robienie mi kontentu, bardzo doceniam. Na kolejnym interview, czy cokolwiek to jest, to poproszę być bardziej po mojej stronie, a nie jeszcze wyzywać, no co to ma być? Generalnie super, zarąbiście, content jest zrobiony, dziękuję ślicznie. Dobra widzowie, like, subskrypcja i ja spierniczam. Miłego dnia wam życzę, tylko jeżeli zostawiliście lajka i subskrypcję, oczywiście.